siedemdziesiąt pięć kilogramów w formule low kick. Na dystansie trzy razy trzy minuty zobaczymy zawodników Tomasza Gromadzkiego, Paco Team Katowice i Piotra Sokoła, Ring Kraków. Ja w tej chwili zaproszę do narożnika niebieskiego zawodnika Piotra Sokoła. Kategoria siedemdziesiąt pięć kilogramów, low kick, tytuł zawodowego mistrza Polski. Piotr Sokół, Ring Kraków.
To dzieje się codziennie, nie walka to męka.
Piotr Sokół.
Jeden
Do narożnika czerwonego Re- zapraszam reprezentanta klubu Paco Team Katowice. Przed nami Tomasz Gromadzki, narożnik czerwony. Tomasz Gromadzki. Walka odbędzie się na dystansie trzy razy trzy minuty. Walkę w ringu poprowadzi sędzia Waldemar Kaczmarczyk z Krakowa.
Sędzia, pierwsza runda, czas.
A my mamy przyjemność oglądać zawodową walkę wieczoru naszego turnieju w Katowicach. Tomasz Gromadzki w czerwonych rękawicach, prowadzony przez trenera Witolda Kostkę, reprezentujący Paco Team Katowice, krzyżuje rękawice z Piotrem Sokołem, prowadzonym przez trenera Wojciecha Adamskiego, Ring Kraków. Walka odbędzie się na dystansie trzy razy trzy minuty. Przed nami starcie numer jeden. Walkę w ringu prowadzi sędzia Waldemar Kaczmarczyk. Punkty zlicza Dariusz Sajdak, Agnieszka Turchan i Jerzy Bassa.
Pierwsza runda nieco rozpoznawcza, bardzo wyrównana. Idziemy podsłuchać, co trener Witold Kostka mówi do swojego zawodnika.
Michał, pić, już, już, Tomek, lewy, prawy, lewy się, prawy low kick, ładnie. On kopnął prawy low kick, ty blokujesz, odpowiadasz prawy low kick. Robili, Robili to akcję, Tomek jest zajebiście, tego się trzymamy.
Naciśnij.
Tylko blokujmy jego prawe low kicki w okopie. No. Tak jest super. Dwa, trzy ciosy, kończy noga.
Tak, i uciekam.
Cios, tak i uciekasz, tak.
Wolej mnie.
Chory go, chory. Chory go, ręce do góry, Tomek. Tomek, tego się trzymamy. Tu, tu, bam, tu, tu, bam, bam, noga.
Poruszaj się też troszkę na tych nóżkach. Pochodź, jak masz tyle sił, to zapierdalałeś, to poruszaj się.
Mam, mam. Tomek, ładne były te trzy ciosy.
Ładnie chodzisz i no nie stój, bo on się wtedy ustawia.
Nie, nie, tym frontem go wpuść dopiero, nie kop, nie kop z dystansu, bo to nie sięgasz go. Sięgasz.
Uwagi odnośnie dystansu, uwagi odnośnie kombinacji. Wszystko w dużym tempie i naprawdę ogromnej dynamice. Przed nami starcie numer dwa. Tomasz Gromadzki, czerwone rękawice kontra Piotr Sokół, niebieskie rękawice. Trwa drugie starcie zawodowej walki wieczoru.
Pomiędzy Tomaszem Gromadzkim a Piotrem Sokołem, a my przypomnijmy, dzięki komu odbywają się te zawody. Organizatorem jest Paco Team Katowice pod patronatem Polskiego Związku Kickboxingu, Organizacji Światowego Kickboxingu W A K O ze wsparciem miasta Katowice. Sponsorem głównym jest Katowicki Holding Węglowy S A, Sushi Umami i Fitness Club dwadzieścia cztery oraz Związek Zawodowy Pracowników Dołowych. Zawody wsparli również mniejsi sponsorzy: Cotton Club, Hotel Diament, N S Z Z Solidarność, Masters Promotions, Tytan Odżywki, Venatio, Rampa i Mielin, D I A Tworzywa Sztuczne. A nagłośnienie i oprawę medialną dbają patroni: Kibo kropka p l, Fightsport kropka p l, T V P Katowice, com T V kropka p l, katowice T V kropka e u oraz foto S M kropka p l. W serwisie foto S M kropka p l już możecie obejrzeć pierwsze zdjęcia. Na Kibo trwa transmisja na żywo. Na kanale YouTube'owym Kibo można obejrzeć wszystkie walki tego turnieju wrzucane zaraz po ostatnim ringu. Druga trzyminutowa runda właśnie dobiegła końca. My przemieszczamy się do niebieskiego narożnika, żeby dosłuchać, co podpowiada narożnik z Krakowa.
Na luzie, pamiętaj.
Za mało pracujesz. Za bardzo statycznie.
Piotr, nie spierdaj, luźno, odskok, doskok, odskok, doskok, spokojnie, pamiętaj.
Ręce uruchom. Ten low wchodzi za każdym razem.
Nie przepychaj się z nim, tylko przyjm na blok i od razu łup z tego, kurwa.
Kopaj tego lowa. Zawadziłeś go, tu ma czerwone. Kop ten low. Mówię, lewy, prawy, dwa roundhouse'y. Prawy, lewy, low kick. Nic więcej. Dwa, trzy, dwa, trzy proste nawet na ten, na blok i noga.
Pamiętaj, przyjm se na blok i z bloku oddawaj.
Punkty łap z nogi. A rękami musisz mieszać, bo stoisz. Stoisz. On też stoi.
Jak, jak się czuje? No to teraz jak będzie minuta do końca, to ci powiem, żebyś przycisnął, pamiętaj.
Ostatnia runda.
I teraz przepuść go, wciąg go na kontry, pamiętaj.
Ostatnia runda, pamiętaj. Bij proste, bij proste, chłopie.
Zdrowie jest, a trenerzy polecają kombinacje ciosów prostych na gardę, żeby zmylić przeciwnika i kopać mocno low kicki. Czy to poskutkuje? Przed nami starcie numer trzy. Ostatnie trzy minuty kickboxingu, którego, którego możemy obejrzeć w Katowicach. Tomasz Gromadzki, czerwone rękawice kontra Piotr Sokół, rękawice niebieskie.
Jak widać, walka trwała do samego końca. W tej chwili czekamy na werdykt sędziowski. W czerwonym narożniku Tomek Gromadzki, trener Witold Kostka. Niebieski narożnik Piotr Sokół, trener Wojciech Adamski. Czekamy na werdykt. Mamy już werdykt sędziowski. Jednogłośną decyzją trzy do zera. Tytuł zawodowego mistrza Polski w formule low kick w kategorii do siedemdziesięciu pięciu kilogramów zdobywa Tomasz Gromadzki.
Gratulujemy zawodnikom, dziękujemy wszystkim. Ja mam takie krótkie ogłoszenie, zanim przekażę mikrofon trenerowi Kostce, który powie do nas ostatnie parę słów tutaj na tej imprezie. Proszę wszystkich na trybunach o sprawdzenie, czy posiadają Państwo swoje telefony komórkowe. Ja już mam dwa zgubione. Proszę, sprawdźcie wszyscy i zapraszam do mnie. Za chwilkę po zawodach tutaj poproszę do tej kanciapki tam dyżurki, ja mam dwa telefony, wydam. Chętnie. A teraz proszę o zakończenie zawodów trenera Witolda Kostki.
Dzień dobry, wieczór. Dla wszystkich kibiców podziękować. No i co, dziękuję bardzo. Jeszcze następna, żeby następną imprezę, jeszcze lepszą, jeszcze lepsze walki. Dziękuję. Hunter, dziękuję. Dziękuję kibicom.
Jeszcze raz, Witek, od wszystkich kibiców, dziękujemy Ci. Witek, dla Ciebie zaśpiewamy wszyscy. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Dziękujemy również w imieniu ekipy realizującej transmisję wideo oraz rozpiskę zawodów kibo kropka p l. Wszystkie walki mogą Państwo oglądać na kanale YouTube. Wszystko można otworzyć, zobaczyć. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia na następnej imprezie.
I tak jak moja żona w oficjalnej pożegnaniu tej gali, tak my dziękujemy bardzo za uwagę naszej transmisji. Spędziliście z nami sobotę i niedzielę z kickboxingiem low kick. Dziękujemy za obecność. Mam nadzieję, że podobało się od początku do końca. W imieniu naszego realizatora Lecha Dąbrowskiego, w imieniu naszej ekipy Magdaleny Dziklińskiej, Katarzyny Brzeskiej i mnie, czyli Jacka Brzeskiego, dziękujemy serdecznie za uwagę. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się.